Witam ponownie. W tym odcinku, jak już mówiliśmy poprzednio o efektach typu send, no to tutaj także warto wspomnieć, ponieważ to jest mniej więcej ta sama technika o kompresji typu sidechain. Tak więc pokażę ją tu na tym tak zwanym klasycznym już przykładzie, w przypadku, gdy na przykład macie sytuację, że chcecie dużo lepiej zbalansować bas ze stopą w waszym miksie, no to automatycznie tutaj można zastosować czy to equalizer oczywiście na odpowiednie częstotliwości, ale także można się posłużyć zastosowaniem lekkiej, no chyba że chcecie mieć jakiś efekt taki pompowania, no to w tym momencie odpowiednio sobie ustawiacie tak kompresor, jak chcecie. Ale właśnie w tym momencie stosuje się kompresję typu sidechain i to jest dosyć proste w Reaperze. Ja zresztą tutaj zaznaczę sobie to wszystko w... Generalnie to jeszcze nie pokazałem Wam jednego gadżetu, jeżeli chodzi o tą selekcję. Jeżeli macie, powiedzmy, zaznaczony jakiś fragment i chcecie go wydłużyć, tak więc wystarczy tylko, że pójdziecie do momentu, do którego chcecie wydłużyć, naciśniecie Shift i klikniecie po prostu na to miejsce i w tym momencie automatycznie ta selekcja Wam się wydłuża. Ok, tak więc tutaj także możecie wrócić do tego momentu, od którego chcecie z tej strony na przykład z Shiftem i możemy tutaj skracać. Ok, tak więc Shift akurat tu się przydaje w tym momencie. Mamy loop włączony. I teraz tak, jak mamy tutaj wysłać właściwie sygnał, bo to oczywiście trzeba wysłać sygnał ze stopem, żeby odbierał kompresor na basie. Tak więc najpierw skupmy się na tym, jak będziemy tutaj wysyłali sygnał. Wejdźmy znowu do input-output. Ja sobie tutaj dodam nowego senda. Mam już tu troszkę zamieszania, ale dodamy bas 1. Ok, i w tym momencie, jeżeli chodzi o przesyłanie sygnału, no to nie możemy go wysłać od razu na główny kanał, tak więc musimy tutaj stworzyć też dodatkową ścieżkę audio wirtualną. I w tym przypadku akurat wybiorę, no to musi być para parzysta, tak więc 3, 4. Jeżeli tego tutaj nie będziecie widzieli, bo tak może być taka sytuacja, no to tutaj macie odpowiednie, możecie stworzyć dodatkowe pary. Ok, tak więc wybierzcie sobie tutaj 3, 4 i w tym momencie ten sygnał właśnie tutaj z basu będzie wysyłany też na 3, 4 aux. Ok, teraz przejdźmy sobie tutaj do tej naszej ścieżki z basem. Wejdźmy sobie na kanał efektów. Tutaj widzicie, że mamy na tej ścieżce ten nasz syntezator, ale ja do niego dodam jeszcze kompresor. Wykorzystamy tutaj ten kompresor Cuckoo Recomp. I nie chcemy, żeby nam zbierał, właśnie dlatego nie wysyłaliśmy tego na główny kanał, ponieważ nie chcemy, żeby ten kompresor, który tutaj jest, żeby on nie zbierał sygnału tylko z całego, po prostu tutaj z całej sumy, tylko chcemy, żeby on zebrał sygnał właśnie z tego toru 3-4.
I ten tor 4 w tym momencie to się nazywa właśnie auxiliary input, ok? Tak więc w tym momencie, jeżeli ja to tak zaznaczę, ustawimy tylko troszkę ratio większe, ponieważ w tym momencie 1 do 1 nie ma żadnej kompresji. I ciśniemy troszkę threshold i zobaczmy teraz, jak to działa. Ja to może puszczę akurat w trybie solowym te dwie ścieżki i zobaczmy. Szybki atak. W zależności od tego, jak chcecie, w jaki sposób chcecie, aby ten kompresor pracował. Jeżeli chcecie, żeby był taki efekt pompowania, no to oczywiście ten release będzie dużo wolniejszy, ale jeżeli chcecie, żeby szybko wychodził, żeby tylko na moment ściszył i zrobił więcej miejsca ten bas bitowi, no, w stopie, no to automatycznie krótki release. No i możemy troszkę jeszcze ratio zdjąć, czyli skalę redukcji. Oczywiście tutaj przesadziłem z tą redukcją też, możemy troszkę ją zmniejszyć. Aż tyle nie trzeba tutaj redukować na kanale, jeżeli chodzi o sidechain. Ok, ale widzicie, że sygnał nam ładnie wpada, tak więc wszystko jest w porządku. No dobrze, to jeszcze raz prześledźmy to. Przejdźmy do stopy. Najważniejsze właśnie w tym input i output, w tych opcjach, że jak wrzucicie tutaj kolejnego senda. Oj, przepraszam was, coś mi wyskoczyło tutaj z internetu przez moment. Jak wrzucicie tego senda, no to pamiętajcie, żeby go nie wysyłać od razu na sumę, na master, czyli na 1.2 kanał, tylko musicie wysłać go na kolejną ścieżkę auxiliary w tym momencie. Jeżeli jej nie ma, no to tutaj musicie dobrać sobie kolejną parę, ale ona musi być parzysta para. Kolejna, nie może być oczywiście 2, 3, bo wtedy to się będzie nie zgadzało po prostu tak, jak powinno działać, nie będzie działało tak, jak powinno. I w tym momencie, jeżeli macie tak już tutaj wysłany ten sygnał, no to automatycznie wrzucamy sobie tutaj kompresor i najważniejsze właśnie wybieramy tutaj w opcji Detector Input, Auxiliary Input LR. No i potem już sobie odpowiednio ustawiamy skalę redukcji, threshold, czyli punkt, od jakiego zacznie się ta kompresja, szybki atak najlepiej i release, w zależności od tego, jaki chcemy mieć wydatny ten efekt, czy chcemy pompować, czy chcemy tylko na szybko skrócić ten, obniżyć jak gdyby poziom tej głośności tego basu, żeby zrobić więcej miejsca dla stopy, no to automatycznie krótszy release. Ok, no to to by było tyle w tym zakresie. Mam nadzieję, że wiecie już mniej więcej, jak stosować tego typu kompresję. Oczywiście to ja tylko przedstawiłem na stopie i basie, ale generalnie kompresję typu sidechain stosuje się do wszystkich instrumentów w przypadku, kiedy na przykład macie wokal i w tym centrum, jeżeli chodzi o spektrum częstotliwości, czyli w tym środku jest duże zagęszczenie, tam są pozostałe instrumenty, tak więc tutaj także można stosować właśnie Wykorzystywanie w oparciu właśnie o te instrumenty, które tworzą jak gdyby podkład dla wokalu, one mogą także być połączone razem kompresją sidechain z wokalem, żeby ten wokal wyskakiwał do przodu dużo bardziej. Tak więc do tego także stosuje się tą kompresję, nie tylko właśnie po to, żeby robić tak zwaną w cudzysłowie oczywiście pompę, ale jest mnóstwo właściwie rodzajów wykorzystania tego typu kompresji, tak więc zachęcam już do zabawy w domu. No dobrze, to by było tyle w tym odcinku i zapraszam do kolejnego.